Siemanko, z tej strony Maciek Szcześniewski, kanał Ligowiec. Dzisiaj w takich pięknych okolicznościach przyrody spod Zamku Królewskiego na Wawelu w Krakowie. E, witam Was serdecznie, zapraszam na kolejny filmik, w którym zaprezentuję Wam dwunastu zawodników w dwanaście minut. To będzie dwunastu zawodników, których moim zdaniem warto śledzić na wiosnę w eWinner drugiej lidze. Podzieliłem sobie to na dwie grupy, nowe twarze oraz zawodnicy, którzy mają coś do udowodnienia. Krótko ich przedstawię, powiem, dlaczego warto się im przyglądać. No i cóż, nie ma czasu do stracenia, lecimy. Postaram się, aby to była taka szybka, zgrabna charakterystyka, kogo warto sobie na wiosnę obserwować, do kogo warto przystawić tą przysłowiową lupkę. Pierwszym z zawodników, których warto obserwować na wiosnę z tej grupy nowe twarze jest nowy nabytek Siarki Tarnobrzeg, Krystian Szymocha, który tej zimy dołączył do zespołu, ponieważ rozpadł się lider trzeciej ligi grupy czwartej L K S Łagów. Szymocha był wyróżniającą się postacią w drużynie trenera Ireneusza Pietrzykowskiego. Jest to dziewiętnastoletni zawodnik pochodzący z Zawiercia. Dobra informacja jest taka, że potrafi grać w trójce obrońców, podczas kiedy odeszli z Siarki w tym okienku Józefiak czy Duda, Duda musi trener Becela jakoś tą dziurę załatać. No i Szymocha po to został sprowadzony. Jest to młody zawodnik, grał między innymi w drużynach młodzieżowych Rakowa Częstochowa, potem występował właśnie w L K S Łagów, gdzie zbierał naprawdę dobre recenzje. Rosły stoper, środkowy obrońca. Myślę, że warto na pewno tego chłopaka obserwować. Drugim zawodnikiem jest Błażej Sapielak, bramkarz, dziewiętnastolatek pochodzący z Opola i wychowanek Odry Opole. Jest to zawodnik, który wzmocnił w tym okienku zespół Wisły Puławy, a więc jednego z głównych faworytów do awansu do Fortuna pierwszej ligi. No i wiemy, że miała Wisła Puławy w ostatnim czasie problemy z obsadą bramki. Młodzi zawodnicy wystawiani do składu, którzy no nie do końca pomagali zespołowi. Teraz Błażej Sapielak przychodzi do Wisły Puławy, by udowodnić swoją wartość. On rozpoczynał sezon ten obecny w bramce Odry Opole, ale po trzech meczach, ośmiu puszczonych golach i fatalnym występie w Zagłębiem Sosnowiec, który teraz widzicie na ekranach, no popadł w niełaskę, można powiedzieć, i w tym momencie zasilił zespół Wisły Puławy. On przyszedł na wypożyczenie do końca sezonu, no i zobaczymy, jak będzie mu szło w bramce drużyny trenera Pawlaka. Powodzenia! Kolejnym młodym zawodnikiem, na którego warto zwrócić uwagę, jest znowu nabytek Siarki Tarnobrzeg. Siarka postawiła w tym okienku na młodzież, urodzony w Krośnie Kacper Cichoń, który przyszedł do Siarki na wypożyczenie do końca sezonu do Pusz- z Puszczy Niepołomice. Ofensywny pomocnik, zawodnik grający w środku boiska, metr osiemdziesiąt wzrostu, całkiem mobilny, naprawdę spory potencjał. On Jest wychowankiem Karpat Krosno, potem wyłowiła go Pogoń Szczecin, tam grał w drużynie U dziewiętnaście, także w rezerwach. Następnie przeszedł do Puszczy Niepołomice. No i ten sezon rozpoczynał, może nie w składzie, ale rozpoczynał grając. Zaliczał po pół godziny w meczach Puszczy w pierwszej lidze, potem coraz mniej było tych minut i w końcówce nie było go w ogóle w grze w pierwszej lidze. Rozegrał również sześćdziesiąt pięć minut w pucharowym spotkaniu z Wisłą Kraków, w którym to Puszcza przegrała w rzutach karnych. No i zobaczymy, czy Kacper Cichoń będzie takim zawodnikiem, który, który ubarwi grę ofensywną Siarki Tarnobrzeg. No myślę, że ma ku temu predyspozycję. Łącznie w Puszczy rozegrał czterdzieści sześć ligowych spotkań, zaliczając jedną asystę, no więc jest to zawodnik ograny w Fortuna pierwszej lidze. Zobaczymy, czy będzie wartością dodaną dla drużyny trenera Beceli. Czwartym z zawodników z grupy Nowe Twarze jest Jan Ciućka, sprowadzony przez Górnika Polkowice z Górnika Zabrze. Jan Ciućka jest młodym, dziewiętnastoletnim napastnikiem urodzonym w Żywcu, wychowanek Górala Żywiec. Potem występował w Rekordzie Bielsko-Biała, gdzie popisywał się naprawdę niezłą skutecznością, zaliczał dobre liczby. W Rekordzie zdobył osiemnaście bramek w trzydziestu trzech spotkaniach. No i to poskutkowało transferem do Górnika Zabrze. Ciućka w Górniku występował głównie w rezerwach, także w drużynie juniorów. Jeździł również z pierwszym zespołem na obozy z drużyną ekstraklasową. No i teraz przychodzi do Górnika Polkowice, by stoczyć walkę o skład, czy to z Mariuszem Idzikiem, czy to z Arkadiuszem Piechem, czy to z Dominikiem Pisarkiem. No i nie jest to zbyt wysoki napastnik, metr osiemdziesiąt nieco ponad, także jest to może inny typ napastnika, aniżeli Idzik, jest to bardziej właśnie napastnik a la Dominik Pisarek, czyli taki troszeczkę bardziej mobilny i, i niezbyt wysoka dziewiątka. Natomiast no, popisuje się niezłą skutecznością, daje też asysty. Zobaczymy, czy, do, czy dostanie swoje minuty od trenera Grzegorczyka. Z pewnością jest to zawodnik, którego warto obserwować, no bo też może wrócić do Górnika niebawem i może zobaczymy go w Ekstraklasie, gdzie jeszcze nie zadebiutował. Kolejny zawodnik z grupy Nowe Twarze to Filip Luberecki, nowy nabytek Motoru Lublin. Jest to bardzo, bardzo młody zawodnik, dwa tysiące piąty rocznik, ledwie siedemnaście lat tego chłopaka. On wcześniej grał w Escoli Warszawa, w tej no dość znanej szkółce. W tym sezonie zaliczył piętnaście spotkań w C L J. Jest to lewonożny zawodnik, mogący grać Na lewej obronie, ale również jako lewe wahadło. Ogólnie ma ciąg na bramkę, metr siedemdziesiąt dwa, więc dość filigranowy, ale ma potencjał piłkarski. Urodził się w Ełku. No i zobaczymy, czy tutaj Gonzalo Feio wprowadzi go do zespołu, czy da mu szansę w pierwszym składzie, czy może będzie go wprowadzał z ławki. Jest to taki diamencik, myślę, który warto oszlifować i być może, być może ten lewonożny, podkreślam, zawodnik, wiadomo, że takich graczy się ceni, pokaże się szerzej światu i dostanie szansę, nie wiem, gdzieś pójścia wyżej, być może Motor zarobi na nim duże pieniądze. Na razie myślę, ten młody chłopak musi poczuć ten klimat Lubelszczyzny, musi się tam dobrze osadzić, można powiedzieć, w Lublinie i wtedy pewnie Gonzalo Feio będzie dawał mu więcej szans. Na pewno warto go śledzić, bo myślę, że jest to zawodnik z dużym potencjałem. Szóstym zawodnikiem z grupy Nowe Twarze, którego warto obserwować, jest Adrian Bielka, więc nowy zawodnik Kotwicy Kołobrzeg, dziewiętnaście lat, urodzony w Warszawie, środkowy pomocnik, no kawał chłopa, metr osiemdziesiąt siedem, dziewiętnaście lat, jest to naprawdę bardzo ciekawy zawodnik, silny koń w środkowej strefie, troszeczkę przypomina mi Modera, jak mam być szczery. dziewięć meczów w tym sezonie w trzeciej lidze, grupie czwartej w barwach Korony dwa Kielce. Wcześniej w ogóle wychowywał się piłkarsko w Escoli Warszawa, potem wyciągnięty przez Koronę Kielce, również był w Bełchatowie, a ostatnio w L K S-ie Łagów i potem znowu w rezerwach Korony. Jest wypożyczony do Kotwicy do końca sezonu. No i ciekawe, ciekawe, jak ten chłopak się pokaże, no potrafi przyłożyć, co widzicie teraz na swoich ekranach, to był jego gol właśnie z Łagowa. W Kotwicy wiadomo, wymiana Wymiana kadry dość spora. Myślę, że może zastąpić chociażby Dominika Chromińskiego. Adrian Bielka też wiek ma taki, gdzie gdzieś predysponuje go do tego, by nawet myśleć o pierwszym składzie. Wiadomo, młodzieżowiec. Jestem bardzo ciekaw tego zawodnika i też życzę mu powodzenia w eWinner drugiej lidze. Druga grupa zawodników, a więc grupa zawodników, którzy mają coś do udowodnienia. Moim zdaniem dla tych zawodników jest to taki sezon make or break, czyli albo odpalą, pokażą swoją wartość, zaliczą dobre liczby, przede wszystkim będą takimi jasnymi punktami swoich drużyn, albo to będzie oznaczało, że no raczej tutaj trzeba się skupić na pracy nad sobą i, że tak powiem, nad poprawą pewnych parametrów, które mogą w przyszłości pozwolić ci wypłynąć gdzieś wyżej, bo ci zawodnicy, których tutaj umieściłem, moim zdaniem naprawdę mają też duży potencjał. Jeżeli teraz nie odpalą, no to może być tak, że przepadną gdzieś tam w tym ligowym dżemie.
Pierwszym z zawodników, którzy mają coś do udowodnienia, jest Marcin Wróbel, dwudziestopięcioletni napastnik, a więc już nie najmłodszy gracz, urodzony w Żywcu, świetne warunki fizyczne, metr dziewięćdziesiąt trzy, to jest taka typowa dziewiątka rosła, na którą można zagrać dłuższą piłkę na utrzymanie, też bardzo dobrze grająca w powietrzu, siedemnaście spotkań w tym sezonie w trzeciej lidze, grupie trzeciej w rekordzie Bielsko-Biała, szesnaście goli. No to mówi samo za siebie, do tego jeden gol i asysta w Pucharze Polski, gdzie przecież fajna przygoda też Rekordu Bielsko, porażka z Pogonią Szczecin po rzutach karnych. Duże nadzieje wiązane z tym zawodnikiem w Nowej Hucie. No, te liczby z jesieni bardzo, myślę, tutaj rozpaliły wyobraźnię. Ciekawe też, czy będzie grał w Hutniku w pojedynkę jako taki wysunięty napastnik, czy też w dwójkę. Ma z kim grać, jest Lelek, jest Karpiński. No, trener Bobla myślę, że postawi na Wróbla. On rozstrzelał się pod koniec sparingów. Na początku był nieco zagubiony, ale myślę, że teraz wszedł na dobre tory i na pewno będzie chciał strzelać do siatki. Jakub Antczak to zawodnik, który kibicom eWinner drugiej ligi jest również dobrze znany. Osiemnastolatek urodzony we Wrocławiu, wychowanek Wrocław Akademii i Wonder Kid, można powiedzieć, Akademii Lecha Poznań. Jest to zawodnik naprawdę z bardzo dużym potencjałem, niezbyt wysoki, niecałe metr siedemdziesiąt, taki lotny, naprawdę dynamiczny, skrzydłowy, potrafi grać jeden na jeden, ale momentami jest chaotyczny, momentami jest nierówny, brakuje też, mam wrażenie, fizyczności w tych starciach, jednak przegrywa podwojony, czy też, czy też z wzrosłym obrońcą czasami te pojedynki. Ale naprawdę ta wartość dodana, jaką on może dać z przodu, jest bardzo duża. Zresztą reprezentant Polski również ma na swoim koncie Mistrzostwo Polski, bo rozegrał w tym poprzednim mistrzowskim sezonie Lecha dziewiętnaście minut z Termalicą Bruk-Bet. No i myślę, że to jest taki sezon, taka runda, w której będzie się decydowało, czy on w tym Lechu zostanie i dostanie szansę w pierwszym zespole, czy też musi szukać gdzieś czegoś innego, ale myślę, że on też albo potrzebuje tej szansy już w pierwszym zespole, albo musi zmienić środowisko, bo tak jak mówię, jest nierówny, musi też e, troszeczkę zacząć dojrzewa, dojrzewać piłkarsko Jakub Antczak i wtedy myślę, że to na pewno będzie z korzyścią dla niego. Potencjał olbrzymi. Trzecim zawodnikiem, który ma coś do udowodnienia, moim zdaniem jest Damian Urban, obrońca Hutnika Kraków, dwudziestolatek pochodzący z Krakowa, wychowywał się piłkarsko na Suchych Stawach, potem był reprezentantem Progresu Kraków, następnie wzięty przez Legię, potem Ł K S Łagów i w ostatnim czasie rezerwy Cracovii, z których to rezerw jest wypożyczony do końca tego sezonu. W obecnej kampanii rozegrał szesnaście spotkań w Hutniku, zdobył jednego gola. Jest to nowocześnie grający lewy obrońca, mogący grać w czwórce, mogący grać w trójce, również jako wahadło, także no jest to zawodnik naprawdę też wszechstronny, grający ofensywnie, z polotem, potrafiący dobrze dograć.
Lubi się podłączać do takich dynamicznych akcji, czy też po przejęciu piłki. W defensywie oczywiście miewa słabsze momenty, ale z tego co słyszę, bardzo mocno trenuje w Hutniku, bardzo dobrze wygląda w sparingach, no i myślę, że to będzie dla niego takie pół roku, które może być ważne, które może zdecydować o tym, czy Damian Urban wróci do Cracovii walczyć o skład, czy też, nie wiem, zostanie w Hutniku lub też dostanie szansę od jakiegoś innego klubu. No ciężko, ciężko tutaj powiedzieć, natomiast myślę, że jest to chłopak, który ma duży potencjał i trzeba go obserwować, bo hmm, jeśli odpali, to, to naprawdę będą bić się o niego kluby z najwyższych klas rozgrywkowych. Bartłomiej Mruk wraca do Garbarni z drużyny Pogoni Szczecin. dwudziestojednoletni obrońca, który urodził się w Krakowie, jest wychowankiem tramwaju Kraków, grał też właśnie w Garbarni oraz w Błękitnych Stargard. Wraca do Krakowa, wraca, by grać regularnie, odbił się od Ekstraklasy, zagrał tam tylko minutę z Lechem Poznań. No i cóż, występował również w rezerwach Pogoni Szczecin. Tak naprawdę myślę, że tutaj powrót do Garbarni to jest dobry ruch zarówno dla klubu z Krakowa, dla drużyny trenera Musiała, z którą to trenował już od dłuższego czasu, i także dla samego zawodnika. Potem po tej rundzie wiosennej będzie można zadecydować, w którą stronę ta kariera ma iść dalej. Myślę, że troszeczkę tutaj wraca się odbudować Bartłomiej Mruk. Jest to na pewno ciekawy zawodnik, lewonożny, mogący grać zarówno na środku obrony, jak i na boku. Także myślę, że w obliczu również wymiany kadry w zespole Garbarni będzie to zawodnik, który wniesie jakość, wniesie już doświadczenie, bo, bo jest ograny w eWinner drugiej lidze, ma czterdzieści pięć spotkań, w których to strzelił trzy bramki, zaliczył jedną asystę, więc tutaj może być na pewno wartością dodaną. Być może pomoże Garbarni utrzymać się w eWinner drugiej lidze. Powodzenia! Piątym zawodnikiem, który ma coś do udowodnienia, jest Kacper Wełniak, nowy nabytek Motoru Lublin. dwudziestodwuletni napastnik, urodzony w Nakle nad Notecią, metr osiemdziesiąt pięć, były reprezentant Polski U szesnaście do U dziewiętnaście, bramkostrzelny napastnik, który w tym sezonie nie pograł zbyt wiele w Podbeskidziu Bielsko-Biała, osiemdziesiąt pięć minut w sześciu spotkaniach uzbierał tylko były zawodnik Legii Warszawa, Siarki Tarnobrzeg, także Wigier, Suwałki i właśnie Podbeskidzia. Przybywa do Motoru na wypożyczenie, no i takiego zawodnika na pewno potrzebował trener Gonzalo Feio, który no, być może zagwarantuje siedem dziewięć bramek. Jest to zawodnik, na którego można zagrać dłuższą piłkę również w takich akcjach kombinacyjnych, gdzie ta dziewiątka musi troszeczkę niżej, niżej zejść. To Wełniak czuje się dobrze. Myślę, że to jest ta właśnie taka przełomowa runda. Albo zdobędzie te siedem dziewięć bramek, albo dziesięć, może więcej w Motorze i wróci do Podbeskidzia, lub też, lub też zostanie w Motorze, no ale to będzie już na zupełnie innych, innych poziomach, że tak powiem, mentalnych, bo, bo Kacper Wełniak przede wszystkim potrzebuje statystyk, potrzebuje po prostu bramek i takiego czasu, w którym to wejdzie, można powiedzieć, w ten strzelecki ogień. No i zobaczymy, czy w Motorze to się uda. Ostatnim z grupy zawodników, którzy mają coś do udowodnienia, jest Mark Asinor, dwadzieścia dwa lata, zawodnik urodzony w Ganie, zawodnik grający z przodu, czy to jako skrzydłowy, czy to jako ten wysunięty napastnik. Przysz-, przyszedł do Garbarni na wypożyczenie z Hutnika Kraków. Wcześniej zawodnik Sokoła Kocmyrzów, bardzo taki zawodnik ruchliwy, dynamiczny, nieprzyjemny dla obrońców, potrafiący naprawdę zrobić różnicę przy szybko wyprowadzanej akcji. czternaście rozegranych spotkań w tym sezonie w Hutniku, trzy bramki, cztery asysty. No początek miał naprawdę wyśmienity, chociażby mecz z Siarką Tarnobrzeg to był festiwal tego zawodnika, ale potem coraz bardziej zaczynał irytować brakiem skuteczności, brakiem wykończenia. Miał naprawdę do, dużo dogodnych sytuacji do zdobywania goli, a niestety tych bramek nie zdobywał. Mark Asinor przychodzi do Garbarni tak naprawdę pokazać, że, że ta eWinner druga liga to jest co najmniej dla niego, tak? Bo, bo powiedzmy, że po tych dobrych występach już pojawiły się jakieś opowieści o tym, że Mark Asinor jest materiałem na granie wyżej. Potem to troszeczkę obniżył loty. Musi tą, tą swoją formę ustabilizować i zobaczymy, czy pomoże Garbarni w utrzymaniu. Myślę, że tutaj z Adamem Żakiem, czy też Wojciechem Słomką mogą stworzyć naprawdę ciekawy duet, czy też taki trójząb z przodu w Garbarni. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Dzięki za dzisiaj. Serdecznie zapraszam do komentowania filmu. Dajcie znać, co sądzicie. Kto waszym zdaniem może się pokazać z dobrej strony na wiosnę. Oczywiście bardzo proszę o łapki w górę, subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć!